Dobra, słuchajcie, eksperyment. Jeszcze raz powtarzam, w nawiązaniu do ostatniego filmu kolegi z czajnikiem takim survivalowym za sumę 399 zł. Dzisiaj w konfrontacji mój czajnik za 12 zł polskich. I to już dosyć mocno używany, blaszany. No i się gotuje. Gotuje się woda, proszę bardzo. Elegancko. Zaraz zalewamy kawę. No, powinno się zalewać kawę wodą trochę odstaną, no ale dla potrzeb filmu zalejemy ją taką, jaka jest. No i co? Czajnik jak najbardziej spełnia swoją funkcję. Elegancko gotuje wodę i jeszcze zamierzam trochę potestować go w tej funkcji. No, trzeba pilnować, żeby stalowa rączka tutaj się w płomienie nie weszła, widzę ewidentnie. O, widzicie, takie niespodziewane wydarzenia. Natomiast czajnik działa. Dla potrzeb dalszej eksploatacji tutaj taki kątownik zrobię stalowy. Za jakąś drobną sumę. No, jakaś tam rękawica, czy jakiś materiał, żeby się nie oparzyć i czajnik tutaj wezmę nawet przez kurtkę, bo też się rozgrzało to. A wystarczy zastąpić tą rączkę. A proszę bardzo. O, tak ceramiczny kubek wziąłem, żeby było Francja elegancja. Francja elegancja. Tutaj. Bonjour, bonjour wszystkim. No, a tutaj zaraz będą ziemniaki, kiełbaski, no i tak dalej. Pozdrawiam, heja.